dwadzieścia cztery godziny i kolejna poprawa. Robert Kubica w błyskawicznym tempie wraca do zdrowia i już dopytuje się, co ciekawego dzieje się w światku Formuły jeden. Widać, że na górze ktoś go kocha, napisał włoski dziennik Avvenire.
Każdy dzień w Pietra Ligure zaczyna się od krótkiej konferencji na temat stanu zdrowia najbardziej znanego pacjenta w dziejach szpitala. Każdego dnia wiadomości są coraz lepsze.
Operowana ręka wciąż jest ciepła, nie ma żadnych komplikacji. Już widać, że Robert szybko wróci do normalnego życia. Psychicznie jest w bardzo dobrym stanie.
Kubica na razie pozostanie w szpitalu Santa Corona. Przed nim jeszcze trzy zabiegi ramienia, łokcia i stopy.
Obrażenia były poważne. Robert wciąż czuje spory ból, ale wierzcie mi, każde dwadzieścia cztery godziny przynoszą ogromne postępy.
Pacjent ze smakiem zjadł śniadanie, bez przerwy żartuje, z chęcią przyjmuje też gości.
Od razu zapytał, co się dzieje w zespole i kiedy najbliższe testy. Podarowałem mu święty obrazek z Jerozolimy, oby ochronił go od takich wypadków.
Wielu ekspertów pyta, dlaczego Robert ryzykował tak wielką karierę dla prowincjonalnych rajdów. Ale w Renault nikt nie ma o to pretensji. Choć Polak był bodaj jedynym kierowcą Formuły jeden, któremu na to pozwalano.
Renault wiedziało, że udział w rajdach podtrzymywał w Robercie wielką pasję i chęć współzawodnictwa. Tego nie dało się zakazać.
Przyjaciele mówią nawet, że w jego żyłach od zawsze płynie krew z domieszką benzyny.
Powie pan mu stary wyzdrowiej szybko, czy powie pan mu stary wracaj na tor?
Stary, wracaj na tor i pokaż, co potrafisz.
Obsługa takiej kierownicy to nie lada wyzwanie dla człowieka, który omal nie stracił prawej ręki, ale że Kubica temu wyzwaniu sprosta, nie wątpi niemal nikt.